Czasem pada pytanie, Paweł, czy na różnych kanałach powinny iść różne treści, czy powinny iść te same treści? Uważam, że ponieważ mówimy do tych samych ludzi, to kanał nie powinien mieć znaczenia. To znaczy, że nie wyobrażam sobie takiego zachowania, że ktoś znajduje ode mnie interesujący kawałek treści, natomiast patrzy na niego i mówi, fajne to, ale nie będę tego czytał, bo jest na LinkedInie, zaczekam, aż to będzie na Instagramie, bo jakby to jest treść instagramowa. No nie, ludzie się w ten sposób nie zachowują, co oznacza, że jeśli ja mam tych samych ludzi, docieram do jakby bardzo konkretnych ludzi, których chciałbym, to jest mi absolutnie wszystko jedno, czy moja grupa docelowa, mój odbiorca otworzy mnie na TikToku, czy otworzy mnie na Instagramie, czy otworzy mnie na LinkedInie. Więc jeśli mogę, to publikuję te same treści. Różnica sprowadza się tylko i wyłącznie do tego, jakie treści akceptuje dana sieć społecznościowa. Duża część tego, co publikuję, to są linki. Linki do artykułów na blogu, dlatego że no, ja nie żyję tylko i wyłącznie z wideo. I teraz Instagram, TikTok, YouTube nie akceptują linków. Co oznacza, że jeśli publikuję link, to ten link pójdzie na Facebooka, on pójdzie na LinkedIna i on pójdzie na, nie wiem, jakiegoś Blue Sky'a czy innego Twittera. Jeśli publikuję filmik, to też są pewne ograniczenia, dlatego że na Instagramie pionowe wideo może mieć maksymalnie dziewięćdziesiąt sekund, na YouTubie pionowe wideo może mieć maksymalnie sześćdziesiąt sekund. I teraz w zależności od tego, czy się zmieściłem w sześćdziesięciu sekundach, to to jest najmniejszy wspólny mianownik, co oznacza, że takie pionowe wideo pójdzie jednocześnie na YouTube'a, Instagrama, TikToka. Jeśli się zmieściłem w dziewięćdziesięciu sekundach, to oznacza, że YouTube odpada, ale pójdzie jednocześnie na Instagrama, TikToka. Natomiast jak się nie zmieściłem nawet w dziewięćdziesięciu sekundach, bo są takie materiały, które też robię, to pójdzie tylko na TikToka. Robię czasem materiały właśnie, właśnie wideo i staram się też to kompresować, to znaczy, że jeden dzień, który przeznaczam na, nie wiem, napisanie jakichś scenariuszy do, do tych rolek, jeden dzień, który przeznaczam na nagranie, rozplanowuję, mam zaplanowane na miesiąc do przodu, zostawiam w spokoju. Jeśli to się ukazuje jeden raz dziennie, jestem szczęśliwy.